No, pokaż, gdzie ty siedzisz. O, widziałeś? Pokaż się. Co ty robisz? Jaś, mamo, weź wyłącz telewizor. Wyłącz. Co ty robisz? I siedzisz i co robisz jeszcze? Śpiewasz jaworowych ludzi? No to śpiewaj.
Ale nie wygłupiaj się, tylko śpiewaj ładnie.
Śpiewaj ładnie.
Zaśpiewaj 100 lat.
Nic nie ma. No idź siedzieć.
I śpiewaj 100 lat.
No, jak śpiewasz 100 lat? Jaś? Wchodzisz? Uważaj, bo spadniesz. Mama, weź patrz na niego. No? Spadniesz? Dasz radę? No to schowaj się od babci. Gdzie, pokaż, jak ty się chowasz. Nie ma Jasia! Weź zamknij szafkę. O! <laughs> Jaś! Babciu, pokaż, gdzie on jest. <laughs> Chcesz się schować? Jaś, gdzie jesteś? Jaś!
O!
Jasiu! Jesteś?
Otwórz, Jasio.
<laughs> Kto to siedzi? A jak ty się nazywasz? Jasio? Jasio, a gdzie masz swój komputer? Chodź pokaż tacie, gdzie jest hipopotam. Chodź pokaż hipopotama. Synek! Pokażesz hipopotama tacie? Słyszysz? Podaj mamo tego laptopa. Jego.
On teraz jak ma lapówkę, nie będzie ci chlapał do laptopa.
Chcesz komputer? Drzwi zamknąć? No to chowaj nogi. Na razie. Na razie. Halo!